No dobra, to już macie na naszym kanale pierwszą część o królu Karolu, czyli o tym, jak dorastał, jak go traktowali rówieśnicy. No to teraz najważniejsza część. Jakie były jego związki? Cześć, jestem Maciek, to jest kanał WaszeForumDialogu i dzisiaj na naszym kanale dowiecie się o tym, jaki był związek króla Karola z księżną Dianą i czy było to udane małżeństwo oraz jego relacje z Kamilą. A do tego, jak królowa na to reagowała i czy Brytyjczycy tak naprawdę godzą się z tym, że na koronację wydano z nieoficjalnych statystyk prawie dwieście pięćdziesiąt milionów funtów. Lady Diana oraz książę Karol wzięli ślub. Szybko się okazało, że to ona w zasadzie olśniła wszystkie narody. On natomiast pozostawał w cieniu. Gdziekolwiek by się nie pojawiła, na twarzach pojawiały się uśmiechy. Zupełnie inne reakcje panowały, kiedy mieli się spotkać z księciem Karolem. Gazety rozpisywały się o jej strojach, a ludzie okrzyknęli ją królową ludzkich serc. Ponadto zasłynęła ze swojej działalności charytatywnej. Część ludzi uznaje, że robiła to tylko na pokaz. Jednakże, biorąc pod uwagę to, że w domu i w pałacu tak naprawdę przeżywała piekło, chyba nie można się temu dziwić. Już piątego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku pałac Buckingham ogłosił, że Diana spodziewa się dziecka, a poród przewidziany jest na połowę następnego roku. Kiedy Diana była w ciąży z księciem Williamem, spadła ze schodów. Później w swojej książce biograficznej przyznała się, że zrobiła to specjalnie. Chodziło jej o to, aby zwrócić uwagę swojego męża, który zupełnie ją ignorował. A do tego pojawiały się zdjęcia, jak całuje się z innymi kobietami za jej plecami. Księżna Diana urodziła synka Williama. Wywiązała się ze swojego obowiązku, dając Karolowi następcę tronu, a Anglicy oszaleli ze szczęścia. Chwilę później było między nimi trochę normalniej dzięki podróży do Australii, w którą oczywiście zabrali swojego syna, wtedy jeszcze sześciomiesięcznego Williama. Książę nawet pozmieniał dla swojego synka grafik swoich spotkań i starał się codziennie być na jego kąpielach oraz spędzać z nim więcej czasu. Chciał po prostu, żeby życie Williama było inne niż to, które on doznał ze swojego dzieciństwa. piętnastego sierpnia osiemdziesiątego czwartego roku narodził się ich drugi syn Harry. Różnica wieku dwunastu lat oraz ich niekompatybilność stawały się być coraz bardziej widoczne. Karol powrócił do swojej miłości i zaczął romans z powrotem z Kamilą w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym, na co Diana odpowiedziała związkiem z majorem Jamesem Hewittem. W osiemdziesiątym szóstym Diana zapytana o to, czy uważa, że Kamila rozbiła ich małżeństwo, odpowiedziała:
Do you think Missus Parker Bowles was a factor in the breakdown of your marriage?
Well, there were three of us in this marriage, so it was a bit crowded.
Dzięki serialowi The Crown na Netflixie mogliśmy sobie przypomnieć jedną z najbardziej kontrowersyjnych afer, która wybuchła w rodzinie królewskiej. A była to afera Tampongate. Czyli nagranie rozmowy pomiędzy Kamilą a Karolem o tym, jak to on chciałby być w niej jako tampon. Chciałbym z ciebie wychodzić i wchodzić. To coś, czego teraz właśnie potrzebuję. Serio? To coś, co by mnie ożywiło. Nie mogę znieść niedzielnej nocy bez ciebie. Mój Boże. Tak jak zaczyna się ten program, zacznij swój tydzień. Nie mogę zacząć swojego bez ciebie. Chciałbym wypełnić twój zbiornik. Och tak. Wtedy dałabyś radę? Tak, wtedy tak. W co byś się zamienił, żeby być bliżej mnie? W parę majtek? Tak, i wtedy byś powrócił jako dokładnie para majtek. Albo jako tampon, żeby być bliżej ciebie, znając moje szczęście. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku premier Wielkiej Brytanii John Major ogłosił w parlamencie brytyjskim separację Karola oraz Diany.
The Prince and Princess of Wales have decided to separate.
Ze względu na różne wywiady oraz publikacje z udziałem Diany oraz również wywiady z Kamilą, która opisywała, co robiła z księciem Karolem, królowa zdecydowała się napisać do pary list i nakazać im, aby natychmiast się rozwiedli. Ostatecznie rozwód sfinalizowano dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Diana otrzymała jednorazową wypłatę siedemnastu milionów funtów oraz obiecaną pensję w wysokości czterystu tysięcy funtów rocznie. trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku Diana zmarła w wypadku samochodowym w tunelu w Paryżu we Francji. Ponoć uciekali przed paparazzimi i wtedy samochód zawiódł. W tym wypadku zmarł również Dodi Fayed, nowy kochanek Diany, którym, jak mówi plotka, spodziewali się razem dziecka. Istnieje teoria spiskowa, która mówi o tym, że to rodzinie królewskiej nie było w smak, że ojczymem przyszłego króla Williama będzie człowiek, który jest wiary muzułmańskiej. Dlatego doprowadzili do tego, że samochód nie był w stu procentach sprawny. Cały świat opłakiwał śmierć księżnej Diany. Jest jednak jedna osoba, która została największym beneficjentem po śmierci Diany. A jest to książę Karol. Książę Walii kontynuował znajomość z Kamilą, która zaczęła towarzyszyć mu już oficjalnie w wystąpieniach. Po raz pierwszy w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w hotelu w Ritzie w Londynie. Następnie dziesiątego lutego dwa tysiące piątego ogłosili zaręczyny. Para zdecydowała się na ślub cywilny, ponieważ narzeczona była rozwódką, a narzeczony jako przyszły monarcha miał zostać głową kościoła Anglii, no i sam był rozwodnikiem. Królowa Elżbieta ostatecznie wyraziła zgodę na ślub Karola oraz Kamili i ostatecznie zawarli związek dziewiątego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Jednakże sama królowa oraz książę Edynburga Filip Nie pojawili się na tej uroczystości. Ponadto królowa przez rok omijała jakiekolwiek eventy, gdzie miała się pokazać Kamila. ósmego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w szkockiej rezydencji Balmoral zmarła królowa Elżbieta druga. Karol wraz z małżonką od rana przebywał z królową. Po śmierci matki Karol został kolejnym królem Wielkiej Brytanii, a jego żona Kamila, zgodnie z wolą królowej Elżbiety, królową małżonką. dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Karol przyjął na pierwszej audiencji premier Liz Truss oraz wygłosił swoje pierwsze orędzie do narodu. Dzisiaj, kilka dni temu, byliśmy świadkami właśnie koronacji Karola trzeciego oraz jego małżonki. Ze względu na kryzys kosztów życia w Wielkiej Brytanii wiele osób sprzeciwiało się tak naprawdę, by ta impreza miała miejsce. Chodzi tutaj o wielki koszt, który pochłonęła. Żadne źródła nie podają oficjalnej kwoty, jest to zabronione. Przede wszystkim w Wielkiej Brytanii wiele grup zawodowych obecnie protestuje. Przede wszystkim pielęgniarki, lekarze, nauczyciele, dla których mówi się, że nie ma pieniędzy. Dlatego po prostu prasa rozmywa tego typu informacje, aby nie rozwścieczyć społeczeństwa. Jednakże australijski dziennik wyliczył, ile kosztowała ta impreza. Otóż mówi się o tym, że ubranie wszystkich ludzi, którzy brali udział w tym wydarzeniu, do tego ubranie oczywiście specjalne dla Karola, Kamili, ich korony, berła, pierścienie. Do tego wyprowadzenie karety dwustupięćdziesięcioletniej z muzeum, które nie spodziewało się, że jeszcze kiedykolwiek ta kareta będzie użyta, dlatego nie przystosowano odpowiedniego wyjścia, które mogłoby wy-, przeprowadzić tą karetę, dlatego należało zburzyć ścianę, zabezpieczyć budynek, aby się nie rozpadł i dopiero wyprowadzić karetę. Następnie będzie się odbudowywać ten budynek, wprowadzając karetę z powrotem do muzeum. Do tego oczywiście dochodzi utrzymanie oraz urządzenie uroczystości oficjalnych, tudzież przygotowanie tortów, cateringu dla wielu osób oraz oczywiście hoteli, nie hoteli dla wszystkich, którzy tam przybyli. Tego typu impreza, koszt zamknął się w stu milionach funtów. Jednakże dodatkowym kosztem są koszty ochrony, o których się nie mówi. A australijska gazeta podaje, że, że zapłacono sto pięćdziesiąt milionów, aby utrzymać we względnym porządku to wydarzenie. Jak wiecie, podczas oficjalnej koronacji w Walii wybuchła bomba i absolutnie chodziło o to, aby nie dopuścić, aby to wydarzenie powtórzyło się znowu. Dodatkowo ludzie cały czas protestowali, czego nie widzicie na kamerach, a byli cały czas wyprowadzani z tego wydarzenia. Cały czas krzyczeli: It is not my king, to nie jest mój król. Dodatkowo oczywiście snajperzy, zabezpieczenie osób, które tam przyjechały.
To wszystko summa summarum kosztowało sto pięćdziesiąt milionów, czyli jeżeli dodamy sto milionów za imprezkę plus do tego koszty ochrony, logistyki sto pięćdziesiąt milionów, całkowity koszt jest w granicy dwustu pięćdziesięciu milionów. Czy waszym zdaniem naprawdę się opłacało? Powiem wam szczerze, że ja oglądałem całe to wydarzenie tylko przez chwilę. Po kilkunastu minutach zaczęło mnie po prostu nudzić. No ale Karol czekał siedemdziesiąt lat na to wydarzenie, Kamila również. Można było widzieć jej zadowolenie, kiedy korona była zakładana na jej skronie. A czy waszym zdaniem opłacało się zorganizować tego typu imprezę? Czy naprawdę warto było wydać tego typu pieniądze, aby człowiek, który czekał siedemdziesiąt lat na koronę, w końcu ją poczuł na swoich skroniach? Hmm. No moim zdaniem nie. Ale czekam w komentarzach na wasze odpowiedzi. Tymczasem zapraszam was do zostawienia nam lajka w górze, zasubskrybowania naszego kanału oraz kliknięcia dzwoneczka, abyście byli na bieżąco. A także zapraszam was, abyście odwiedzili inne wideo na naszym kanale. W końcu może coś wam się spodobać. Zapraszam już teraz, tymczasem bywajcie.